Dzień dobry Państwu, witam wszystkie osoby, które tutaj zaglądają, za co bardzo chcę serdecznie podziękować, za to zaglądanie, za subskrypcję. Szczególnie zapraszam dzisiaj Skorpiony na horoskop na kwiecień 2021 roku. Zobaczymy, co do Was, drogie Skorpiony, przyjdzie w kwietniu tego roku. To jest horoskop ogólny, nie z każdą osobą będzie rezonować i proszę to wziąć pod uwagę. Wzrost. Być może ta karta jest taką wskazówką dla Was, drogie Skorpiony, że w kwietniu Wy możecie budować jakąś przyszłość dla siebie. Tak jak tutaj jest to pięknie pokazane w tej karcie, że żeby drzewo mogło rosnąć i żeby ono było stabilne, żeby mogło wydać liście, kwiaty, a później owoce, to musi być dobrze ukorzenione. Wtedy dopiero, jeżeli jesteśmy dobrze osadzeni w naszej sytuacji, jeżeli mamy też zaufanie do siebie, jeżeli mamy takie poczucie osadzenia się w rzeczywistości, dopiero wtedy możemy, kiedy te wszystkie czynniki będą spełnione, dopiero wtedy możemy zacząć dbać o to, żeby wypuszczać tutaj kolejne gałązki, czy żeby inwestować w kwiaty i w owoce. Tak więc tutaj ta idea wzrostu jest też jednocześnie taką ideą pokazującą, że bardzo istotne są korzenie, czyli to wszystko, co daje Wam poczucie bezpieczeństwa, to, co może dać Wam poczucie bezpieczeństwa, po to, żeby spokojnie i bezpiecznie wzrastać. Tak więc tutaj chyba dla niektórych to może być już pójście właśnie w te gałązki, dla tych, którzy mają te podwaliny już zrobione, a dla niektórych to będzie jeszcze szukanie tych korzeni albo przyczepianie tych korzeni na tyle mocno, żeby można było wzrastać w górę i w bok, tak jak drzewa to mają w zwyczaju. Ale na pewno dla wszystkich Was to będzie taki miesiąc, który pozwoli Wam zakorzenić się i wzrastać w każdej dziedzinie, a może tylko w jednej. Zobaczymy, jak to tutaj tarot jeszcze dla Was powie. To może dotyczyć spraw zawodowych, czyli jakiś rozwój kariery, tak, czy umocnienie swojej pozycji, ale to też może być na przykład związane z Waszą sytuacją życiową, rodzinną, czy też dotyczącą jakichś ważnych dla Was relacji, czy partnerskich, czy jakichś innych. Poprosimy tarota o informację o to, jakie energie, jakie wydarzenia, emocje przyjdą do Skorpionów w kwietniu 2021 roku. Co może być ważne, istotne, z korzyścią dla wszystkich, bez szkody dla nikogo. Król mieczy, dziesiątka monet, umiarkowanie, wisielec, trójka kielichów, paź mieczy, dwójka kielichów i rycerz mieczy. Bardzo fajne karty tutaj macie i takie właśnie, powiedziałabym, takie mówiące o takim dobrym ugruntowaniu. O tym, że to ugruntowanie, te korzenie będziecie czuć i te korzenie pozwolą Wam właśnie wzrastać w górę, zwłaszcza w sferze uczuciowej. Mamy tutaj dwójkę i trójkę kielichów. To są karty mówiące o tym, że Wy odnajdziecie spełnienie w miłości. To może być uświadomienie sobie tego, że jakaś osoba stanie Wam się bliska. Możecie uświadomić sobie, że to jest właśnie ta osoba, ta kobieta czy ten mężczyzna. Często taki ktoś pojawia się, a czasami on jest obok nas i dopiero po pewnym czasie na przykład uświadamiamy sobie, że to jest właśnie ta osoba, ta powiedziane dużymi literami. Trójka kielichów to jest czas radości, czas świętowania, czas cieszenia się, celebracji.
razem z bliskimi osobami. Więc tutaj w połączeniu z energią umiarkowania, czyli takiej bardzo dużej harmonii, dobrego takiego wyważenia życiowego i z obfitością dziesiątki monet, która mówi o zarówno obfitości finansowej, jak też o takim bardzo dobrym poczuciu właśnie zakorzenienia i ugruntowania w sytuacji pracy, ale też w sprawach domowych, bo to też jest karta mówiąca o takiej obfitości na poziomie relacji, związków, obfitości i takiej stabilizacji bardzo dużej, więc tutaj są te korzenie, zwłaszcza jeżeli chodzi o te sprawy uczuciowe. Ale mamy też tutaj trzy karty z Dworu Mieczy i Rycerz Mieczy może przynieść właśnie w relacjach, niekoniecznie w relacjach związkowych, czyli partnerskich, ale w ogóle w Waszym otoczeniu. Tutaj może być jakaś taka energia, która z jednej strony może przynieść dużo pomysłów, dużo jakichś nowości, może też przynieść nowe kontakty, dlatego mówię o kimś, kto może się pojawić w Waszym życiu. Mówi też o dojrzałości, jeżeli chodzi o różnego rodzaju pomysły, czy też o umiejętność komunikowania się z innymi osobami. To jednak też często rycerz mieczy może oznaczać taką jakąś gwałtowną wymianę myśli, wymianę słów, która może okresowo zaburzyć wasz spokój, ale to jest coś takiego, co przyjdzie i odejdzie. To nie jest to jakaś taka energia, która by tutaj mogła jakoś mocno zaważyć na waszym życiu w kwietniu. Energia wisielca, myślę, że tu może Was skłaniać do popatrzenia na pewne sprawy w swoim otoczeniu z innej niż do tej pory perspektywy. Możliwe, że to może mieć związek szczególnie ze sprawami uczuciowymi, ponieważ jakby świeże, inne spojrzenie, o czym też mówi Paź Mieczy, że to jest takie świeże spojrzenie na jakąś sprawę, na jakąś relację czy na jakąś sytuację, może Wam przynieść poczucie właśnie tego, że Że znajdziecie tę osobę, czy będzie przy Was blisko ta osoba, która będzie z Wami bardzo dobrze tak emocjonalnie rezonować. To mogą być przyjaciele, ale to może być też partner czy partnerka, też tak może być. I to jest też czas, myślę, że właśnie takich nowych pomysłów. Tutaj wszystkie takie sprawy, które wiążą się z wystąpieniami publicznymi, że Wy na przykład staniecie w pracy, dajmy na to, przed koniecznością, nie wiem, wygłoszenia referatu, wystąpienia przed ludźmi jakimiś i przekazania czegoś, jakiejś informacji czy jakiejś wiedzy, to tutaj może Was, przynajmniej niektórych z Was w kwietniu to dotyczyć, ale to też będzie właśnie taką okazją do tego, żeby wzrastać właśnie w tej sferze zawodowej, pokazywać te swoje piękne liście, pokazywać te swoje piękne kwiaty, pokazywać to, jak ja potrafię mieć dobre pomysły, jak ja potrafię bardzo dobrze przedstawiać swoje myśli, również swoją wiedzę. Więc tutaj dla Was, drogie Skorpiony, myślę, że nie będzie jakichś takich sytuacji, które by Wam mogły popsuć, że tak powiem, ten miesiąc, poza ewentualnie jakimiś chwilowymi trudnościami w porozumieniu się z kimś. Albo Wy sami możecie na przykład w ferworze dyskusji powiedzieć coś za dużo, czego potem możecie żałować, ale tak jak powiedziałam, to nie będzie rzutowało w ogólnym rozrachunku na cały ten miesiąc, który jest dla Was naprawdę tutaj bardzo taki właśnie zrównoważony, tak jak mówi o tym karta umiarkowania, że z jednej strony jest ta wiedza, jest to zaangażowanie, jest ta umiejętność przekazywania i pokazywania siebie z jak najlepszej strony, ale też umiejętność cieszenia się, umiejętność bawienia się, umiejętność takiego zharmonizowania na przykład sfery zawodowej ze sferą prywatną, więc myślę, że tutaj, drogie Skorpiony, w kwietniu znajdziecie czas na wszystko i na to wzrastanie też takie, które będzie Wam służyło w sferze uczuciowej, ale też w sferze takiej dotyczącej myślenia o sobie jako o osobie, która ma potencjał bardzo duży. I myślę, że też nie braknie tutaj Wam możliwości i okazji do tego, żeby po prostu cieszyć się z życia, czy świętować coś, celebrować razem z kimś bliskim, czy w gronie przyjaciół. Także bardzo, bardzo fajny miesiąc tutaj dla Was, drogie Skorpiony, się pokazuje i jeszcze raz chciałabym się tutaj odnieść do tej karty, która pokazuje, że ta kobieta, ten zegarek, nie wiem, czy on tu jest dobrze widoczny, ale ja to tak odbieram, patrząc na te karty też tarota, że nadszedł, czy nadchodzi Wasz czas, żeby pokazać się z tej pięknej, takiej właśnie wiosennej strony otoczeniu. Bardzo piękne macie tutaj te karty. Zobaczmy, co jeszcze tutaj dla Was powiedzą karty opiekuńcze. Właściwie jedna karta, którą za chwileczkę dla Was wybiorę na kwiecień 2021 dla Skorpiona na kwiecień 2021 roku. Prosimy o jedną kartę. Spokój. Zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. No właśnie, więc nawet jeżeli jakiś taki chaos informacyjny nawet nastąpi, o czym tutaj ten rycerz mieczy może mówić, że to mogą być jakieś dyskusje i nawet dość ostre, to po prostu ty nie musisz wszystkiego wiedzieć. Ty możesz spokojnie poobserwować, drogi Skorpionie, i powiedzieć to, co wiesz. Natomiast nigdzie nie jest powiedziane, że musisz być we wszystkim najlepszy czy najlepsza, ale i tak ty będziesz odbierany i odbierana przez otoczenie jako osoba taka właśnie posiadająca wiedzę i ty sam czy sama będziesz czuć, że tak właśnie jest, nawet jeżeli Nie wszystko będzie tak po drodze szło, jakbyś chciał, tak? Czy chciała. Nie musisz znać odpowiedzi na wszystkie pytania. Nikt nie zna chyba takiej, znaczy nikt nie jest taki, żeby znał odpowiedzi na wszystkie pytania. To nie jest najważniejsze. Najważniejsze jest to, co Ty masz w sobie i to, co w sposób piękny potrafisz otoczeniu dawać i pokazywać. Bardzo Wam gorąco życzę, drogie Skorpiony, żeby ten miesiąc był równie udany, jak tutaj karty zapowiadają, żebyście wzrastali i kwitnęli i kwitnęły, drogie osoby spod znaku Skorpiona. Wszystkim Państwu dziękuję za obejrzenie filmu, dziękuję za subskrypcję. Zapraszam do komentowania, do lajkowania, do subskrybowania i życzę wszystkiego dobrego na kwiecień. Pozdrawiam.